Cześć, witajcie, z tej strony Papaj i witam was w kolejnym odcinku z Shakes and Fidget. E, Dzisiaj takie w sumie ogólne omówienie evencików, bo tu tak naprawdę zbliżają się e, większe eventy bożonarodzeniowe, więc e, sporo tego dostaliśmy. No i generalnie przejrzymy sobie e, tutaj lekki progresik naszego e, Berserkera. Mm, W końcu skoczyliśmy na Undecilion, więc jest mega spoczko. Mm, Tu generalnie e, dobijamy sobie zaraz czternasty kopalni, niedługo siedemnastka twierdzy. E, Byliśmy na profilu, więc jak już widzieliście, kolejne rotacje w gildii. Generalnie mm, jednak niektóre tutaj gildie znowu traciły na ludziach i podjęto tutaj próbę e, fuzji po prostu, więc e, zobaczymy, jak to wyjdzie, czy gdzieś tam się e, wespniemy ku górze, czy nie. Ja pozostaję w tym bierny, dopóki mam gdzie siedzieć, no to jest spoczko. Ktoś to tak naprawdę ogarnia za mnie, więc e, no zobaczymy, co z tego wyjdzie. Mam nadzieję, że, że tam w miarę ta topka będzie aktywna, żeby to nie wyglądało tak, że niedługo zostanie nam na przykład tylko kilka gildii. Mm, Zebraliśmy sobie sporo szczęśliwych monet, więc bardzo fajnie. E, Dzisiaj, jeśli się nie mylę, całkiem sporo, bo chyba sto było w kalendarzu adwentowym. E, No i też e, mega łatwo, bo jak ulepszycie dziesięć razy szczęście, to w tych dziennych zadaniach e, z- dostajemy tutaj pięćdziesiąt, więc w ogóle też mega, mm, mega przyjemnie. Warto sobie to odebrać, bo e, no, na pewno podczas eventów będzie warto z tego skorzystać. E, Jeśli chodzi tutaj natomiast, e, e, to tak, kibelek. Wrzucę sobie od razu przedmiot epicki, który mnie tu nie interesuje i prawdopodobnie moich pachołków też nie interesuje. Ale jeszcze na szybko zobaczymy. O nie, nie jest wart uwagi. Eee, niedawno sobie też odświeżyłem troszkę gemy na wszystkich, więc wypadamy troszkę lepiej niż e, zwykle. E, te gemy już tam wszystkie są tak naprawdę trzysta, trzysta trzydzieści nawet plus. O, tu widzę, że coś słabszego się zawieruszyło. E, więc tak naprawdę ten sobie sprzedamy i wrzucimy sobie tutaj może jakąś chociaż trzysta trzydzieści na pana Barbara. E, Okej, e, pupile aktualnie wyglądają tak, więc e, coraz bliżej końca, coraz więcej dwusetek e, lub blisko dwusetki. Mm, wskoczyły nam jakieś zadanka, więc sobie też od razu temat ogarniamy. Mm, zaraz kwestia awki, no i omówimy sobie evenciki. E, przede wszystkim no, pierwsze, co na pewno nam się rzuca w oczy, to tu po lewej stronie mamy już możliwość dołączenia do legendarnego lożku, co jak najbardziej będziemy chcieli mm, sobie regularnie od piątku e, cisnąć. Od piątku, ponieważ od, e, w piątek o szesnastej będzie on otwarty przez dziesięć dni, więc tak naprawdę im szybciej zaczniecie, tym lepiej. Mhm, głównie przez to, że po prostu e, szybciej zacznie wam się odnawiać H P, tak? E, war-, warto sobie wtedy na to zwrócić uwagę. Ok, tutaj mamy, to od razu sprzedam, bo szkoda miejsca w ekwipunku. E, mamy wtedy szybciej odnawiane H P, więc e, jak najbardziej z tego korzystamy. I tak jak w ostatnim odcinku mówiłem, ja już nagrałem taki poradnik, więc teraz nie będę się rozgadywać. E, warto grać sobie z tier listą na pewno, e, żeby podejmować tylko dobre decyzje, jeśli chodzi o pikowanie, e, tych wyborów takich, e, tych runek, które później mają mocny wpływ na naszą grę. No i wszystkim trzeba życzyć powodzonka. Zobaczymy, mm, jak, jak to wyjdzie tym razem. Mam nadzieję, że d-, e, d-, trzy epiczki, trzy legendarne uda się wyciągnąć, ale to jeszcze będziemy na bieżąco, e, śledzić. Okej, ja sobie tutaj szybkie sortowanko robię. To czy to jest przedmiot? Nie, to jest zwykły, okej, zwątpiłem. No i jeśli chodzi o pozostałe eventy, e, to sprawa wygląda następująco. Mamy przedświąteczną wyprzedaż, e, czyli pewnie w przypadku, tak jak ostatnio to było, będą takie dodatkowe pakiety u grzybiarza, szalowe grzybowe żniwa, no czyli wiadomo, więcej grzybów będzie do, do zgarnięcia z awki, więcej będzie można kupić, ale to już jest klasyk na większe eventy, oni zawsze dają te pakiety lepsze do kupienia. Złote zbiory, wiedźmowy taniec, e, złote zbiory, no to oczywiście więcej golda ze wszystkiego, z kopalni złota. Mm, moja akurat skończy się ulepszać w piątek o godzinie szóstej, no więc, y, no nie zapełnię sobie tej kopalni złota, no a na czas eventów najwyżej ulepszymy sobie może Władka akurat na, na czas weekendu, to by mniej więcej trwało, albo nawet lepiej może wrota podziemi. E, zobaczymy. Mm. Mhm. Wracamy tu. E, Wiedźmowy taniec, czyli wiedźma przyjmie wszystko, więc fajne czyszczenie ekwipunku się szykuje. Walka o bogactwo, czyli ta nowa funkcja w arenie. E, Zgromadzenie zjawiskowej zwierzyny, czyli karmienie po dziewięć. Troszkę sobie z owocków też dozbieramy, bo będą lecieć z awki. E, No już dwa eventy mamy tak naprawdę pod awkę, więc jak najbardziej wchodzi o to, żeby pić sobie te, e, piwka. No bo tak naprawdę mamy e, trzy eventy, tak? Będziemy mogli dostawać grzybki, więcej złota, e, zwierzyna, czyli wiadomo, więcej owocków z misji. Dodatkowo jeszcze dusze z misji Dni Diabelskich Dusz, czyli też dostajemy dwa razy tyle z kopalni i za ataki. Kocioł w kuźni, czyli piętnaście rozmontowań i sterylne sedesy, czyli trzymajcie sobie przynajmniej trzy epiki na, <clears throat> na weekend, przepraszam. Z tym, że no na pewno coś wam tam wpadnie z legendarnego lożku. To by było tyle z tych eventów. Właśnie no ze względu na nie warto, mówię, będzie zainwestować na pewno te trzydzieści grzybków, żeby sobie piwka popić. Niewykluczone, że uda wam się wyjść tak czy siak z większą ilością grzybów, bo bardzo często to tak ostatnio wygląda. No i generalnie z tego konta to jest tyle. Myślę, że nic tutaj więcej dopowiedzieć nie jestem w stanie. Na nim troszeczkę ostatnio znowu teraz z tych lochów coś tam nam padło, ale tak bez szału. Dokończmy sobie tutaj kości i ja już wam pokazuję zresztą, jak wygląda historia gier. Albo odbierzemy sobie nasze złoto. Pyk, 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 pyk. No i tutaj przez ostatnie dni, to był piątek trzynastego, tutaj jakaś niewidzialna kobieta. Generalnie wydaje mi się, że mniej więcej Rona ostatnio widzieliśmy. Pochmurniaka chyba widzieliśmy i nie widzieliśmy chyba od niewidzialnej kobiety, więc no ona nam również dosyć szybko siadła. No i tak by to wyglądało. Zimny drań, chociaż zimnego drania już chyba ostatnio też ubiliśmy. Szczerze nawet nie jestem pewien. Ale no walka mega close, coś mi się chyba kojarzy. Gruboskórny bird. Tutaj akurat mega ładne kryty nam siadły. Wiedźma, dwóch właśnie mocnych magów ubiliśmy. No i tutaj też <laughs> mega, mega fart, mega dobry kryt siadł. No i jeszcze cukiereczek, który akurat był zwiadem, więc tutaj bardziej kwestia tego, że nie zrobił zbyt wielu uników, a my zrobiliśmy całkiem spore serie i kryty. Mm, tu mamy wszystko, tu mamy wszystko. Ja sobie klikam jeszcze arenkę. Dzisiaj nic nie ubiłem, więc yy, jest póki co słabo. Nie wiem, czy mi się potka skończyła, nie, ale w rankingu sobie troszkę spadliśmy. Zbliżaliśmy się już, yy, żeby zejść poniżej czterysetnego. Niestety znowu z prawie sto miejsc w górę, ale mówię, dzisiaj jest jakiś pech do walk. No i teraz myślę, że już faktycznie chyba będzie wszystko. Ja wam dziękuję bardzo za oglądanie, dajcie znać, czy odcinek się podobał. No i słyszymy się niebawem. Trzymajcie się i cześć.